Debat otwartych dla wszystkich, dla mniejszości i dla większości. Warszawa może być i ma być miastem tolerancyjnym. Nie może być tak, że prezydent Warszawy wstydzi się wziąć, objąć patronat nad Paradą Równości. Jest to skandal. Nie może być takiej sytuacji. Takie coś miało miejsce zarówno za kadencji Lecha Kaczyńskiego świętej pamięci, którego tu wystawę gościliśmy przed tolerancyjnym ratuszem. Warto być Polakiem. Równo miesiąc temu. A obecna Hanna Gronkiewicz-Waltz, która była, miała być tak odmienna od Lecha Kaczyńskiego, jakże jest podobna, jakże jest taka sama, jakże jest zaściankowa w tej swojej polityce. Tamten miał poglądy ugruntowane, nie wstydził się ich. Ta udaje, mówi, że jest otwarta europejska. Nie, jest jeszcze gorsza, ponieważ udaje otwartą obywatelską i europejską, a tak naprawdę jest jeszcze bardziej zaściankowa. Chciałbym, żeby ta flaga tolerancji, nie flaga mniejszości seksualnych, nie flaga spółdzielczości, flaga tolerancji wisiała przed każdym warszawskim y, ratuszem dzielnicowym, żeby wisiała na Placu Bankowym, żeby wisiała na budynku kancelarii premiera i prezydenta, tak jak ma to miejsce w cywilizowanych krajach, tak jak ma to miejsce na przykład w konserwatywnej, wydawać by się mogło, Szwajcarii, w Zurichu, gdzie podczas Parady Równości tęczowa flaga wisi na różnych masztach w tym mieście, obok flagi miasta Zurich, obok flagi kantonu. Witam was wszystkich, witam przede wszystkim parlamentarzystów, ponieważ ich obecność jest bardzo ważna. Parlamentarzyści stanowią prawo, oni się pojawiają w mediach, to ich postawy są godne potępienia bądź naśladowania. Akurat ci, którzy się tutaj pojawili, są godni naśladowania. Jest to poseł ziemi ursynowskiej, bo tak ja go nazywam, Artur Dębski, witamy. Panie pośle, razem z kolegami z klubu, klubu Ruchu Palikota, Armand Ryfiński, Tomasz Makowski, poseł Kwiatkowski, witamy. Miał być dzisiaj z nami poseł Janusz Palikot, ale są różne, różne sprawy, ważne i ważniejsze. Dla nas ta jest najważniejsza. Poseł Palikot uznał, że ważniejsze jest ratowanie Ukrainy, ważniejsza jest walka o Julię Timoszenko. I mógł mieć rację. On jest posłem krajowym, my jesteśmy tutaj działaczami lokalnymi, ale cieszę się, że tak godna reprezentacja jego klubu tutaj się stawiła. Cieszę się, że są przedstawiciele Rady Miasta w osobie Krystiana Legierskiego. Krystian, chodź do nas! Krystian, ty jesteś i bez tej flagi symbolem tolerancji i równości. Jesteś jednym wielkim symbolem. Witam y, wiceprzewodniczącą Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Polsce, Paulina Piechna-Więckiewicz, radna miasta. Gdzie ona jest? Kobieta z dzieckiem. Tak jest. Nie z koleżanką, z mężem tym razem. Witam naszą koleżankę radną Pragi Południe. Zapraszam cię. Koleżanka Olszewska. Witam radnych dzielnicy Ursynów, profesora Lecha Królikowskiego tutaj stoi. dwadzieścia lat prezes Towarzystwa Przyjaciół Warszawy. Tak, warszawianiści też są z nami tego dnia. Witam.
Dojechali jeszcze posłowie nasi.
Dojechali jeszcze posłowie nasi. Witam posłów naszych. Cześć, cześć posło, posłowie. Witam. Więc tak naprawdę moglibyśmy ko- raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nasza posłanka.
Koło parlamentarne mogło tu powstać. Koło mniejszości, koło tolerancji, tęczowe koło.
Dziękuję bardzo Łukaszowi Pałuckiemu, jednemu z głównych animatorów od wielu lat Parady Równości w Warszawie. Łukasz, dzięki za współorganizację. Łukasz jest z nami, ursynowianin. Surowieckiego. Pułkownik, jest i pułkownik Dębski, nie Dębski, Dmo, Dmowski, przepraszam, poseł Dębski, pułkownik Dmowski. Mylę dlatego, że kolega poseł jest w Komisji Spraw Służb Specjalnych. Witam. Radna Cygańska, radny Skubiszewski, szef klubu naszego Ursynowa. Jest bardzo, bardzo wiele osób. Wiceburmistrz Piotr Machaj. Nie wstydzimy się, nie boimy się, bo robimy rzeczy słuszne, bo robimy rzeczy na rzecz tolerancji i otwartości. I symbolem tego, tak jak co roku, bo to jest już drugi raz, czy możemy śmiało powiedzieć co roku, śmiało możemy powiedzieć, że czy my tu będziemy, czy nie, ta flaga będzie wieszana na ursynowskim ratuszu, przed ursynowskim ratuszem. I Ursynów będzie symbolem równości i tolerancji w całej Polsce. I to jest płomień, który poniesiemy w, Pols- w Polskę. To jest ta pochodnia. My idziemy z samego przodu, inni się jeszcze obawiają, niektórzy się wstydzą, niektórzy chcieliby, ale wydaje im się, że są ograniczeni więzami partyjnymi, tak jak burmistrzowie z Platformy w Warszawie. Oni by chcieli, wśród nich jest wielu porządnych ludzi, ale ta partia ich ogranicza, a miała być taka obywatelska, a jest taka antyobywatelska. I trzeba powiedzieć dość. I my tu mówimy dość. Dość nietolerancji. Tak dla tolerancji, tak dla równości. Najwyższy poziom równości na Ursynowie. Panowie posłowie Krystian, Paulina, gdzie jesteście? Jesteście. Wciągniemy symbolicznie tęczową flagę równości. Ja zacznę i każdy zakręci. Proszę, proszę służby nasze tutaj do podejścia, bo ja się, bo sobie nie radzę.
Burmistrz jest odważniejszy.
Tak? I zaczyna Krystian Legierski. Brawo! Brawo! Przejmuje pałeczkę Paulina Piechna. Tak! Teraz pozwolę sobie sam zakręcić. Lewą ręką. Lewą ręką, bo to już jest symbol lewicy. Flaga tolerancji. Teraz pan, koleżanka radna Olszewska. Flaga południe. Poseł Dębski, zapraszamy panie pośle. Szanowni Państwo, to jest sztafeta tolerancji. Sztafeta tolerancji się właśnie odbywa w tym miejscu. Tak jest. Pan poseł. Poseł Makowski z Ełku. Ełk jest też tolerancyjny. Nie wszyscy w Ełku jeszcze to wiedzą, ale się dowiedzą.
Poseł Domaradzki z Piotrkowa.
Poseł Domaradzki Piotr.
Zepsułeś. Poseł Marcinkiewicz.
Poseł Marcinkiewicz.
Przemyśl.
Posłanka, Przemyśl. Poseł Kwiatkowski. Witam posła Kwiatkowskiego.
Konin.
Konin. Armand Ryfiński.
Radom.
Serce Warszawiak z wyboru Radomia. Poseł Pacholski.
Sieradz.
Teraz.
Czy dzieło tolerancji zostało zakończone? Dope- dopełnię tego dzieła. Raz, dwa, trzy. Finał. Tęczowa flaga tolerancji. Tęczowa flaga tolerancji. Raz, dwa, trzy. Tęczowa flaga...
Ktoś musiał to...
Coś kopnął.
Ktoś za jakieś służby zakłócają.
Tęczowa flaga tolerancji została wzniesiona. Ursynów po raz kolejny pokazał, że jest najbardziej wolnym, otwartym i tolerancyjnym miastem w Warszawie, miastem w Polsce. Tak, my się czujemy jak miasto. Herb Ursynowa to otwarta brama. Brama, symbol miasta i naszych ambicji. Otwarta, bo taki jest Ursynów. Tolerancyjny, otwarty. W odróżnieniu od wielu, wielu innych miejsc w Warszawie. W odróżnieniu od Placu Bankowego, który jest zamknięty dla działań transparentnych i ukrywa umowy zlecenia. Jest zamknięty na poglądy innych. Uważa, że tylko poglądy jedynie słusznej partii są słuszne. My się z tym nie zgadzamy i Ursynów się z tym nie będzie zgadzał. Zachęcamy Hannę Gronkiewicz-Waltz, żeby brała z nas przykład. Można brać przykład z mniejszych. Można, kiedy ten przykład jest przykładem ważnym dla innych, jest przykładem budującym, przykładem, który może być wi- wizytówką Polski w świecie, w szczególności przed Euro dwa tysiące dwanaście.